Kupiliśmy nowy plecak dla Wiktorii wczoraj w końcu. Tak, Wikusia? I Wikusia ma swój, zobaczcie, taki typowo na wyprawy górskie. No i Wiktoria ma też swój.
Bukłak na wodę.
Dokładnie. Pokaż się, Wikusia, z tyłu.
Wygodny?
Wow, super.
Been looking for somebody. I want a little fun.
<laughs>
Someone to take my mind off everything since you've been gone. Don't think I'm gonna find it, 'cause all I see is you. Yeah.
Hejka, kochani. Dzisiaj idziemy na kolejny szlak. Tym razem będziemy iść szlakiem wodospadów. <laughs> Wyszukałam sobie, gdzie są fajne wodospady, nie tak daleko naszego domu. <laughs> Tutaj taki mini Wikusia już pokazuje. Więc idziemy nawet szlakiem takim, gdzie zaraz bliziutko słyszycie wodę. I tak, a gdzie wyszukuję w ogóle takie wszystkie te miejsca? To mam taką aplikację w telefonie, którą Marek znalazł, oczywiście. <laughs> I wam ją zostawię na dole, to będziecie sobie mogli też, jak będziecie tutaj w górach. A wiem, że parę osób, które mnie ogląda, przyjeżdża tutaj, to zostawię wam namiary na tą aplikację, żebyście sobie mogli też tak jak my poszukać fajnych, ciekawych miejsc. I znów zaczyna się zadyszka kredki, <laughs> bo idziemy pod górę już.
I know you've made your mind up. I know you're moving on. But I wish I could remind you that I used to be the one. I'm hurt and I can't hide it when I see her with you. Yeah.
A tutaj macie typową amerykańską wiewiórkę.
I think I'm getting better at being together, because I've got this feeling that I know she can't compete.
Czym się różni od polskiej? Że ta jest szara.
And
<laughs> Wygląda jak sztuczna, co by się w ogóle nie rusza. Ale porównując ten stary szlak, znaczy stary, porównując wczorajszy szlak, to powiem wam, że jest dużo łatwiejszy, naprawdę już teraz to widzimy. Droga jest fajnie udeptana, wyrównana. Widać, że tu często ludzie chodzą. Tamten to był naprawdę wyzwanie i to <laughs> powiem wam, że tak zaczęliśmy takim szlakiem dość właśnie trudnym tak naprawdę.
Daddy, wait for us. Can you put it on the
Jeee, pierwszy wodospad mamy. A jaki śliczny mostek tutaj jest. Ale pięknie. Śliczny. Śliczny ten wodospadzik.
She ain't gonna do it like I do it, baby. She ain't gonna do it like me. She ain't gonna do it like I do it, baby. She ain't gonna do it like me. Like me. Yeah. She ain't gonna do it like I do it, baby. She ain't gonna do it like me. Oh, no, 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 no. Not like me. Oh, baby, are you bored yet? She anything like me? All innocent and naughty, does she give you what you need? Do you wake up in the morning? I wish that she was me. Mm-mm.
Dzisiaj jest dużo cieplej, to na pewno, można przyznać. Zresztą tutaj jesteśmy, jakby chodzi mi o to, że jest mniej drzew i jakby jest więcej słońca wpada, tak, do tego lasu.
What's that poop?
A nie wiem, jakie zwierzęcia, wiesz? Bo tam, gdzie byliśmy wczoraj, to po pierwsze było chłodniej, ogólnie było chłodniej w górach.
Dzisiaj jest ciepło, nie?
Tak, dzisiaj jest dużo cieplej. Spokojnie by można było zdjąć tą bluzę. Ale to może na miejscu już sobie zdejmę. A więc tak. Tak chciałam wam powiedzieć prognozę pogody. Mniej więcej na termometrach dzisiaj było tak 22 stopnie. Porównując z wczorajszym dniem 16, no to jest różnica, nawet do 15 tam dochodziło, tam gdzie byliśmy. Już przy samolocie, więc naprawdę było chłodno. Takie było też takie mroźne wręcz, odczuwalność taka mroźna, takie mroźny taki wiaterek był. A dzisiaj jest fajnie, tak przyjemnie, tak czuć lato teraz, o. <laughs> Wczoraj bardziej czułam jesień, a dzisiaj bardziej czuć już lato. Tutaj sobie też wszyscy na pontonach pływają. Na pewno będziemy musieli uskutecznić coś takiego, bo Wikusia już bardzo chce pływać.
The best. It has to be a dog. What? It has to be a dog. Where? Here. What has to be dog? It has to be a dog.
Słuchajcie, przed chwilą bym weszła na węża normalnie.
Zobacz, tutaj jest łeb, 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 łeb.
Zobaczcie, co się dzieje. Wikula, nie podchodź tak blisko.
But it's actually a black snake that we saw. Like,
This is, I think this is the grass racer or whatever.
it's like the black.
Black racer.
Yeah, like from when we saw the crashed airplane.
Ja bym normalnie na niego weszła.
I don't think it's poisonous though.
No, it's a black rat. They're not poisonous.
Yeah.
Oh, black
Those suckers are quick.
It's like real fast.
He can chase you down.
You chase anything down.
Nie, jakoś przyjedziemy tu, spoko. Zobacz, jaka jest zimna ta woda, nikt nie chce tam ten płynąć. <laughs> Widzisz?
They'll come.
I think I'm getting better and not being together, because I've got this feeling that I know she can't compete. And though I've never met her,
To chodź, idziemy tutaj.
Are we here? At the falls?
No.
At the right falls?
No chodź, zobacz, jaki piękny wodospad przed nami. Ale piękny. Nie, Marek? Tam chyba głęboko trochę jest, co? Czy nie?
No. They're quick, huh?
Kacperek! Ej! Taki wodospad tam jest? Taki wodospad! Podoba ci się? Podoba ci się ten wodospad? Oj, ty mój piękny, ty jak tatuś teraz wyglądasz.
she ain't gonna do it like I do it, baby. She ain't gonna do it like me. She ain't gonna do it like I do it, baby. She ain't gonna do it like me. Not I, like me. Yeah. She
Bardzo łatwy jest ten, słuchajcie, szlak. Naprawdę jest bardzo łatwy. Więc jeżeli <laughs> nie macie siły albo wam się nie chce wspinać nie wiadomo gdzie, to polecam wam ten szlak dla całej rodziny. Nawet, słuchajcie, tutaj można spokojnie wózek zabrać. Bez żadnego problemu. My żeśmy poszli troszkę taką inną stroną, taką trudniejszą, a gdybyśmy poszli cały czas prosto, to o, to byśmy tylko tak sobie szli. Wcale byśmy się nie wspinali ani nic. Więc się śmiałam do Marka, że tutaj fajnie można przyjechać i porobić sobie bardzo ładne zdjęcia przy wodospadach, bo jest tu mało ludzi, bo jest tu dużo wodospadów, więc każdy może sobie zobaczyć jakiś wodospad, porobić sobie zdjęcia. No i nie jest tak ciężko dojść do tych wodospadów, o może tak. I mówię, tu można spokojnie przyjechać na spacer z wózeczkiem. Kacper nam odpływa, słuchajcie. Nie, nie, nie śpię, nie śpię. Nie, nie, jeszcze nie śpię. <laughs> O, widzicie?
ain't gonna do it like I do it, baby. She ain't gonna do it like me. Oh, no, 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 no.
Not like me. We both have this urge called
Magic.
Masz brokat? Bo motylki mają takie coś błyszczącego, tak?
Yeah, and then I got its magic.
A chodź tutaj do słońca, zobaczymy.
And I got its magic. See the little purple? I give everybody magic.
No i ktoś nam zasnął. Tak słodko. Słuchajcie, ale pająk. Zaraz go zobaczycie. A kto został wykąpany przed chwilą? I nie nagrałam tego, jak się fajnie kąpało. Tam się ręcznik suszy i smyczy i obroże. O, Ruś, chodź. No gdzie ty? Zobaczcie, co jest. Jest mama i mała sarenka. Mama jest... O, czekajcie, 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 gdzie jest mój palec? O, tu. A tam jest mała sarenka. O, teraz ją widać dobrze. A my jesteśmy z Oreo, więc chyba musimy, nie wiem, albo pójść w drugą <laughs> stronę, albo wziąć Oreo do domu. Ale
control it. She ain't into it and you know this. So come back to me, let me show ya. Come back to me, let me hold ya. Back. Why don't you come back to me now? Baby, come back.